Hejka kochani, z tej strony Czarna Pantera i jak widzicie, widzimy się w kolejnym vlogu jeździeckim. Jak wiecie lub nie, od 29 czerwca do 4 lipca byłam na wyjeździe. A dokładniej byłam nad morzem, gdzie miałam okazję jeździć konno po plaży. A było to moim największym marzeniem. A więc przechodźmy do dalszej części filmu. A więc zaczynamy sobie vloga z terenu. No bo jakoś musieliśmy dojechać na tą plażę, a najprościej było lasem. Na teren dostałam klaczkę o imieniu Hacienda. I dostałam również siodło ujeżdżeniowe. A jako iż ja na co dzień jeżdżę w siodle wszechstronnym o profilu skokowym, to nie potrafiłam się przerzucić na siodło ujeżdżeniowe. Miałam strasznie złą pozycję i według mojej opinii było mi bardzo niewygodnie i normalnie siodła ujeżdżeniowe mogą być mega wygodne, ale mnie było niewygodnie. I po tej jeździe uznałam, że nigdy więcej siodeł ujeżdżeniowych. Bardzo możliwe też dlatego, że było mi niewygodnie, bo miałam może trochę za krótkie strzemiona oraz to siodło już było trochę mocno wyjeżdżone. Albo mogło być po prostu niewygodne. Jeśli chcecie, możecie napisać w komentarzu, o jakim profilu najbardziej lubicie siodła. I jak widzicie, wjeżdżamy już sobie tutaj na plażę. Pogoda w ten dzień była naprawdę ładna i gdy się to zobaczy, to wygląda naprawdę przepięknie.
Okej, a więc przechodzimy już do galopu po plaży. I chciałam tutaj jeszcze raz tylko powiedzieć, że jest to naprawdę cudowne uczucie. W zasadzie jedyne, czego mi brakowało u tego konia, to szybkości. Bo jak widzicie, dość mocno odstawałam od grupy przy galopie. Ale każdy koń ma jakieś wady i zalety.
Okej, i to już wszystko w tym filmie. Ja dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!